Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj odcinek z czymś nowym. Słuchajcie, dałem ogłoszenie niedawno, że mogę pomagać w utylizacji staroci, sprzątania mieszkań, strychów, piwnic, wywozie różnego rodzaju rzeczy. Mam auto dostawcze, zaraz Wam to auto pokażę. I słuchajcie, i chodzę, pytam się nieraz ludzi, czy, czy nie mają, nie znaleźli jakichś przy sprzątaniu wojskowych rzeczy. Słuchajcie, i odezwał się ktoś do mnie z ogłoszenia. Pojechałem na miejsce, zobaczcie, co miał, ma. Mieszkanie jest uporządkowane, potem Wam pokażę, ile jest rzeczy do wywiezienia. Dodatkowo dostałem te trzy rzeczy, zaraz Wam je pokażę, związane z moją tematyką. Właściciel miał je odłożone. Całe mieszkanie jest prawie posprzątane. Zobaczycie zaraz, jak tam pojadę, bo dzisiaj mam drugi kurs. Byłem wczoraj tylko zobaczyć to, jak to wygląda. No i dogadałem się z właścicielem na te rzeczy. Zobaczcie. Dwie menażki, manier, tfu, menażki. Dwie, dwie manierki. Tu jest rzadki kolor dosyć, bo jest taki, widzicie, granatowy. Tu jest data, trzydziesty dziewiąty rok. Tamta, tak, tu. Na kubku, patrzcie, jakie stany piękne, no i w igiełki. Komplety. Druga z kubkiem bakielitowym. Tamta ma rzadki kolor. Nie wiem, czy Luftwaffe, czy coś. Ale zobaczcie, w jakim stanie wszystko to jest. Idealne. To czterdziesty drugi rok chyba. Taki plecaczek. I słuchajcie, dogadałem się, że zutylizuję temu panu rzeczy, że jak mi da te rzeczy, no i że zabieram złom. Już wam pokazuję, ile tego złomu jest. Idę na dół. A, złom wiadomo wywożę na złom, a wszystkie inne śmieci będę wywoził na punkt selektywny P S Z O K. Punkt zbiorów odpadów komunalnych, coś takiego. Czekajcie, już zamykam dom. Już wam pokazuję, co tam ciekawego mam. Powiem wam, że fajna metoda na pozyskiwanie nowych fantów. No i jeszcze słuchajcie, tego złomu nie jest mało. Pokażę wam teraz, który wczoraj przywiozłem. Yy, I naprawdę, no fajna opcja. Jutro złom będzie wywożony. O, zobaczcie, jest w aucie wszystko. Auto nieduże takie, nie wiem, czy będziecie widzieć. Słabo widać, niestety GoPro słabo nagrywa. No patrzcie, tutaj cała paka jakichś rozwalonych szafek, desek. Tu jakiś okap. Tutaj jest też złom jakiś duży, ale to już wam zaraz pokazuję. Dobra, zabieram się za wypakowywanie. Będzie tego naprawdę dużo.
Dobra, słuchajcie. Złomu jest tyle. Tu jest jakiś taki piec. Nie wiem, co to jest dokładnie. Obity nierdzewką. W środku, jak patrzyłem przez rury, to jest tak jakby żelazo. Ciężki jak pieron, chyba z osiemdziesiąt kilo waży. Tutaj nawet, patrzcie, trafił się do utylizacji taki wazon, ale wykonany z mosiądzu. Też bardzo ciężki. Też był do wyrzucenia. No i tutaj, patrzcie, jakieś rama jakiegoś łóżka żelazna. Tutaj jakiś, nie okap, okap chyba, tak. Ale jeszcze z P R L-u predomucznik to jest chyba. No i patrzcie, różnego rodzaju śmieci to do utylizacji, czyli sztućce, jakieś blachy aluminiowe, tutaj widły. No wszystko i nic. Będzie tego o wiele, o wiele więcej, ale to wam już pokażę. To wam już pokażę na miejscu. Tutaj rzeczy do utylizacji na, yy, na ten punkt selektywnych odpadów, na PSZOK. No i tak to się prezentuje tu wszystko. Dobra, ja już na miejscu wam pokażę, gdzie dokładnie jestem i co tam jeszcze na mnie czeka. Ile do zutylizowania, do wyrzucenia, a ile złomu. Złom będzie odebrany, jak wykują ten złom, jak zaczną kuć ściany, tam będzie pełno rur, wanna żeliwna, piecyki. No zobaczycie sami na miejscu. Ale opłacalne. No i przede wszystkim fanty są. Powiem wam, że super mega się ucieszyłem, że, że coś takiego może po prostu istnieć, że można dać ogłoszenie, utylizować za free, znaczy za free, jeszcze za ten złom też wpadnie kupę kasy. I jeszcze fanty do kolekcji, no. W centrum Krakowa to jest, powiem wam, koło Grzegórzek, stare przedwojenne kamienice, więc pewnie tam siedzieli Niemcy i no i te rzeczy zostawili. Super! <laughs> Niestety GoPro jest, świetny, jest świetną kamerą GoPro, tylko że niestety jak jest ciemno, to słabo nagrywa, więc nagram wam to tutaj teraz. Ponownie. Słuchajcie, to taka manierka oryginalna z kubeczkiem. Patrzcie, ile farby. Ale patrzcie, jaki rzadki kolor, taki ciemno-niebieski, jakby Luftwaffe. Z zaczepem.
Piękny strzał. Powiem wam, akurat nie miałem manierki do kompletu, więc teraz będę miał. Ta standardowy kolor. Ta bardzo niespotykany, więc super. Ta manierka zresztą też piękna, z kubkiem bakielitowym. No widzicie, warto jednak w taki sposób działać, że komuś pomóc. Jest auto, można coś wywieźć, zutylizować. Jeszcze pieniądze ze złomu będą. Wiadomo, trzeba się trochę nanosić, no ale coś za coś, takie maniereczki. Super sprawa. A tu jeszcze taki plecak. Typowy Niemiec. Zobaczcie, jak podszyty. Kolor niebieski. Zapięcia. Tutaj taka kieszonka. Druga. No i słuchajcie, te rzeczy za utylizację, złom gratis. Dwie stówy jeszcze jest za wywiezienie wszystkiego. Czyli dwieście złotych te fanty. Innych fantów już nie będzie, bo chodziłem po tym mieszkaniu, zresztą potem zobaczycie, jak to wygląda. Innych fantów już nie będzie. Będzie tylko złom plus rzeczy, czyli śmieci do wywozu. No ale tak, <laughs> za te fanty powiem wam, dwieście złotych, myślę, że ze złomu też będzie kilka stów minimum, więc naprawdę super gra gitarka. A te fanciochy to mnie tak cieszyły. Ta manierka ciężko ją znaleźć w tym kolorze, naprawdę, stan jest idealny. Jeszcze bicia trzydziesty dziewiąty rok. Piękna. Zresztą ta z kubkiem bakielitowym też jest piękna. Ale to jest już standardowy kolor manierek, ich jest pełno. No ale patrzcie, sto procent farby tutaj na zapięciu, jak nóweczka. Pięknie, piękna sztuka, jedna i druga. I plecak też super. A takiego nie mam, a ja wam w sumie pokażę. Pokażę wam tutaj. Mam troszkę rzeczy powystawianych. Strasznie, nie wiem, to światło mam chyba tu jakieś za ciemne. Tutaj jest wszystko poustawiane. Tutaj jest podpis Franza Józefa w tej księdze, piękna. A tu wszędzie coś. Tu ten mundur radu. Tam w gablotce pełno rzeczy. Tam. No jest tego wszystkiego dużo. Maski gazowe. No nie widać, słabo widać. Szkoda. Dobra. Ja idę się cieszyć dalej tym, a dzisiaj robię drugi wywóz. Myślę, że jeszcze jutro jeden i, i koniec. No jutro już złom jakiś trzeba będzie odwieźć. Bo wiecie, z tym złomem jest tak, że teraz biorę część, a potem pokażę wam zresztą na miejscu, a potem jak Będą zaczynać już ekipa budowlana, to będą rury z całego mieszkania wykute, mosiądze, wiecie, krany, nie krany, wanna żeliwna, piecyki, ale to wszystko zobaczycie na miejscu. Ale właściciel w porządku, więc idzie się dogadać fajnie. Właściciel się cieszy, bo ma dużo zutylizowane za darmo, a jemu te manierki niepotrzebne. Ja jestem w centrum. W tamtej kamienicy naprzeciwko jest ta utylizacja. Tutaj ścisłe centrum, tam jest Grzegórzki, hala targowa, piękne przedwojenne i starsze kamienice. Jak widzicie, paka pusta, no i zaraz będzie pełna. A ja się udaję na, na miejsce. Patrzcie, taka kamienica ładna, stara. Lata trzydzieste, trzydziesty trzeci rok. Jestem w mieszkaniu. Zobaczcie, tyle śmieci. Tu szafki. To tyle będzie do utylizacji. Wózeczek. To zostaje. Tu jeszcze złom. Słuchajcie, i dla mnie będzie jeszcze taki piec. Wszystkie rury ze ścian moje. Do wzięcia to. To wszystkie rury tutaj w całym mieszkaniu będzie wykuwane. Ten kątownik. Patrzcie, tu takie grube rury. Wszystko będzie wykute, to będziemy zabierać. Taka kamienica, zobaczcie. Auto się już pakuje. Fajne, pojemne. I idziemy nosić. Nie jest wysoko. Pierwsze piętro, więc spoko. Rur będzie wszędzie pełno. Tutaj wszystko, zobaczcie te rury. Zabieram, to zabieram, ten daszek. Wanna cała też. Mosiądz też. Wszystko to, rury. Jest tego trochę. Zobaczcie, już się wyzbyliśmy prawie drewna. Tu na garnitur takie nowe. Szkoda wyrzucić, ładny pokrowiec na garnitur się zabierze.
Zostawiam też taką ładną poduszkę. I patrzcie, jaka fajna torba Nike'a w bardzo ładnym stanie. Też do zabrania. No, złomu trochę, oddzielam tu złom. Już tyle złomu jest. To dodatkowa kasa. I będzie złomu z całego mieszkania o wiele więcej. Te rzeczy zostają. No więc zajebiście, powiem wam. No i przede wszystkim dwie manierki drugowojenne w pięknych stanach i plecak. No, więc spoko. <laughs> Powiem wam, że piwnice były w P R L odnawiane i były też odnawiane strychy, więc wtedy już wyrzucono fajne rzeczy. Szkoda. No ale widzicie, to się ostało. Właściciel to znalazł w pudle w piwnicy, wiecie, leżały dwie manierki i plecak. <laughs> Więc zajebiście. Dobra, my sobie pakujemy dalej i działamy. No, drugi transporcik, jutro ostatni, bardzo malutki. Jutro wywóz tej części złomu. Auto pełne. Jutro bardzo niedużo zostało. Dobra, my to rozpakowujemy, pokażę wam, ile złomu łącznie do wywozu do jutra, ale złomu to tam będzie, więc fajnie wyjdziemy. No i przede wszystkim fanty dla mnie. Dzisiaj też kilka fancików skoczyło, które szkoda wyrzucać. Dobra, idę rozpakowywać auto. Wchodzę sobie do klateczki. Cyk, światełeczko. Gdzie są klucze? Wiem, gdzie są. Bardzo też powiem wam, fajny właściciel pomógł nam znosić rzeczy, więc naprawdę wszystko gra. Dobra. Jest trochę tego szpeja, ale to nie ma problemu z wywozem. Otwieram bramę. Cyk. No i złom tu, widzicie, kolorki, nie kolorki, żelastwo. Ale złomu, tak jak mówię, to będzie dopiero grubo złomu ciężkiego. Ale zaraz wam wszystko pokażę, ile śmieci, ile złomu. Auto zapakowane i na złom. Powiem wam, jest tego trochę. No ciekawe, ile kilo. To nie jest całe z nierdzewki, to jest tylko bla- obudowane blachą z nierdzewki, jak widzicie na śrubach. A w środku jest żelazo, ale dobrze, bo nie ma cegieł, szamotki, czy jak się to tam nazywa. No i tu jak widzieliście różnego rodzaju metalowe śmieci. Ciekawe, ile kilo wyjdzie za to. Tu ten mosiądz, ten wazon. Też ciężki. Trochę aluminium, trochę w sumie wszystkiego jest. Dobra. Trzeba zamykać wrota i na złom.
Widzimy się już zaraz. Powiem wam, że strasznie dużo dzisiaj ludzi na złomie się zjechało. Trochę czekaliśmy. I powiem wam tak. dwieście złotych wyszło za tamten złom. Fajnie, bo to były takie lżejsze rzeczy. Jedynie ten piec trochę więcej ważył, ale ogólnie to były lekkie rzeczy. Piec był z żelaza obity tylko blachą nierdzewną. No ale powiem wam, dwieście złotych za dwa transporty do utylizacji śmieci, plus dwieście złotych teraz ze złomu, a najcięższy złom dopiero będzie. Myślę, że będzie z pięćset kilo tamtego złomu, same rury, piecyki, wanny, będzie wszystko ważyć. Więc około za wszystko wyjdzie dziewięćset złotych, plus dodatkowo y, oczywiście dwie manierki moje i plecak mój, więc jestem mega, mega zadowolony. Bardzo w porządku właściciel pomagał też nam nosić, więc gra gitarka. Dobra, słuchajcie, kolejny odcinek też będzie, jak przy, przewiozę tamten złom, jak go wykują, przygotują dla mnie, tam będzie dużo mosiądzu. No będzie, będzie tego złomu, więc no mega, więc powiem wam, że dobry ruch zrobiłem, że dałem ogłoszenie, że mogę utylizować rzeczy, pomagać w sprzątaniu mieszkań, w piwnic, strychów. No słuchajcie, jest auto, trzeba to wykorzystać. Nigdy nie wiadomo, jakie skarby się trafi. No widzicie, jakie dwie piękne manierki trafi mi plecak, więc jest naprawdę super. Was serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się i do następnego. Piona, cześć!